Czy chciałabyś w końcu ujrzeć piękne i długie włosy na swojej głowie? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak, to zostań ze mną do końca tego filmu. Wiem, że wiele dziewczyn marzy o długich i zdrowych włosach. Zawsze jest to łatwe do osiągnięcia. Dlatego postanowiłam podzielić się z Tobą kilkoma sprawdzonymi sposobami, które pomogą Ci zapuścić włosy szybciej i lepiej. Zanim przejdziemy do konkretów, chciałabym Cię prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcję mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. To bardzo mi pomoże w rozwoju i motywacji do tworzenia kolejnych filmów. A teraz zapraszam do oglądania. Sposób pierwszy. Olejowanie. Pierwszym sposobem na przyspieszenie porostu włosów jest olejowanie. Polega ono na nakładaniu na włosy i skórę głowy odżywczych olejków roślinnych, które nawilżają, regenerują i stymulują mieszki włosowe. Możesz używać oleju kokosowego, oliwy z oliwek, olejku arganowego lub innego oleju dostosowanego do Twojego typu włosów. Najlepiej robić to raz w tygodniu przed myciem głowy. Nałóż olej na całą długość włosów i delikatnie wmasuj go w skórę głowy. Zawiń włosy w ręcznik lub folię i pozostaw na kilka godzin lub na noc. Następnie umyj włosy szamponem i odżywką jak zwykle. Po kilku takich zabiegach zauważysz różnicę w kondycji i wyglądzie Twoich włosów. Sposób drugi. Dieta. Drugim sposobem na przyspieszenie porostu włosów jest dieta. Włosy potrzebują odpowiedniego odżywienia, aby rosnąć zdrowo i mocno. Dlatego ważne jest, aby dostarczać im witamin i minerałów, takich jak żelazo, cynk, białko czy antyoksydanty. Możesz je znaleźć w świeżych warzywach i owocach, rybach, nabiale czy orzechach. Unikaj tłustych i przetworzonych potraw, które obciążą organizm i pogorszą stan włosów. Która nawadnia komórki włosowe i poprawia ich elastyczność. Możesz też wspomagać się suplementami diety specjalnie przeznaczonymi dla włosów. Sposób trzeci. Brak silikonów. Trzecim sposobem na przyspieszenie porostu włosów jest unikanie kosmetyków z silikonami. Silikony to substancje chemiczne dodawane do szamponów i odżywek, które mają za zadanie wygładzić i nadać połysk włosom. Jednak silikony mają też negatywny wpływ na włosy. Obciążają je, zapychają pory skóry głowy i blokują dostęp tlenu i składników odżywczych do mieszków włosowych. Dlatego lepiej wybierać kosmetyki bez silikonów lub stosować je sporadycznie. Możesz też raz na jakiś czas zrobić peeling głowy, który oczyści ją z nadmiaru sebum i resztek kosmetyków.
Sposób czwarty. Masaż głowy. Czwartym sposobem na przyspieszenie porostu włosów jest masaż głowy. Masaż poprawia krążenie krwi w skórze głowy, co pobudza komórki włosowe do wzrostu. Możesz robić masaż opuszkami palców lub specjalnymi masażerami z metalowymi lub silikonowymi końcówkami. Masuj skórę głowy okrężnymi ruchami, zaczynając od i kierując się ku potylicy. Pochylić głowę w dół, aby zwiększyć przepływ krwi. Masaż możesz wykonywać codziennie przez kilka minut, najlepiej z użyciem olejku lub wcierki stymulującej porost włosów. Sposób piąty. Minimalizm w pielęgnacji. Piątym sposobem na przyspieszenie porostu włosów jest minimalizm w pielęgnacji. Oznacza to, powinnaś nadmiernie obciążać włosów różnymi zabiegami i kosmetykami, które mogą je osłabić i uszkodzić. Unikaj częstego farbowania, prostowania, lokowania, suszenia czy stylizowania włosów. Nie używaj też zbyt mocnych gumek, spinek czy klamer, które mogą łamać włosy i wyrywać je z cebulek. Pozwól włosom odpoczywać i oddychać, a zobaczysz, że będą rosnąć szybciej i zdrowiej. To były moje sposoby na przyspieszenie porostu włosów. Mam nadzieję, że Ci się spodobały i że wypróbujesz je na sobie. Daj znać w komentarzach, jakie są Twoje doświadczenia i czy masz jakieś inne sprawdzone metody na zapuszczanie włosów. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!